Zostaw bagaż, zwróć ten bilet.
W naszej radiowej kuchni na ścianie jest napisane, że Paweł Bogaj z poranka Radia Supernowa myśli, że Fischer to sklep rybny.
A ty lubisz ryby?
Nie, nie jadam.
A karpia na przykład. Karp. Karp jest dobry karp.
Nie.
A karp z bułecką?
A nie, no to na stacji benzynowej zawsze.
W takim razie szerokiej drogi i smacznego wam życzymy, Kowalski.
I jakim pięknego weekendu. Do usłyszenia.
Pa.
Autopromocja.
W weekend nie tańcz sama. Tańcz z nami w Radiu Supernowa.
Zatańczę sama, bo sama wiem, do której piosenki tańczyć chcę. Będę się uśmiechać, a ty się w to nie mieszaj.
Supernowa Night Fever. Najlepsza impreza w twoim mieście. Wpadaj dzisiaj wieczorem o 20 do Radia Supernowa.
Autopromocja.
Reklama.
To już 10. edycja programu, który zdobył miliony polskich serc. Rolnik szuka żony. W niedzielę o 21:20 w TVP1. Bądźmy razem jesienią. To musisz zobaczyć.
Nie ma co kryć radości, bo w Deals kupisz nowe półlitrowe Frugo Energy w ofercie 2 plus 1 gratis, czyli 3 zł za sztukę. Najniższa cena w ciągu ostatnich 30 dni 4,50 za sztukę. Mamy już ponad 250 sklepów. Znajdź swój na www.deals.pl. Make a deals.
Biurko do nauki czy zabawy? Z IKEA wszystko, co robisz, jest w porządku. Teraz meble biurowe taniej o 15% przy zakupach powyżej 600 zł. Oferta dla klubowiczów IKEA Family oraz IKEA Business Network ważna do 16 września. Regulamin na IKEA.pl.
Masz może gumy do żucia? Kto ma gumy do żucia?
Mentos ma gumy. Mentos Pure Fresh to gumy do żucia z płynną esencją gwarantujące szybkie i długotrwałe odświeżenie.
Powiedz tak świeżości.
Mentos. Jest tu fresh.
Hej, IKEA! Jak to jest, że przy tym stole jeszcze niedawno robiliśmy studenckie imprezy, a dzisiaj nasze dzieci odrabiają przy nim lekcje?
Nasze meble są takie dzięki solidnemu wykonaniu w polskich fabrykach, bo co piąty produkt IKEA dostępny na świecie powstaje właśnie tutaj. Współpracujemy już od 62 lat, żeby razem tworzyć IKEA.
Dobrze pomyślane i dobrze wykonane.
Tak, Polsko. To znaczy dziękujemy. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Jak sobota to...
Nutella aż 350 gramów za złotówkę. Już w tę sobotę zrób zakupy w Lidlu za minimum 199 zł i odbierz Nutellę aż 350 gramów za złotówkę. Szczegóły oraz informacje o artykułach wyłączonych z akcji w sklepach oraz na www.lidl.pl.
Warsaw Shore Level Hard. Odpalamy nowy sezon. Już w niedzielę o 23 w MTV.
Play w domu i poza domem. Dokup super szybki światłowód już od 30 zł miesięcznie po rabatach z umową tylko na 9 miesięcy, a do tego Netflix na 2 miesiące w prezencie. Sprawdź szczegóły w salonach na play.pl lub zadzwoń pod numer infolinii 790 472 472. Bo w Play płacisz mniej.
Play. Reklama. Co? Gdzie? Kiedy? SuperNova Stalowa Wola poleca.
Emanuela Kwaśniak. To będzie prawdziwy zastrzyk adrenaliny. W tym roku Stalowa Wola jest gospodarzem Mistrzostw Polski OCR. Do miasta zjedzie się czołówka zawodników w biegach przeszkodowych, którzy udowodnią, że te zawody to będzie ostra jazda bez trzymanki. By wygrać, trzeba będzie się wspinać, czołgać, biegać, podciągać i przy okazji robić to szybciej niż inni. Możesz spróbować i ty. Wystarczy się zapisać. Mistrzostwa startują 30 września na Nadsańskich Błoniach w Stalowej Woli. W Lipie lipy nie będzie, więc jeśli nie macie planów na sobotę, to dajcie głośniej. Na początek organizatorzy zapraszają na wspólny rajd rowerowy pieczonego ziemniaka. Wszystko po to, by spalić zbędne kalorie, aby później skosztować smakołyków przyrządzonych w konkursie Potrawy z darami lasu. To nie wszystkie atrakcje tego wieczoru. Będzie fotobudka, dmuchańce, strzelnica i strefa animacyjna. Start jutro o 13 na placu przy stadionie sportowym w Lipie.
Super 13.
19 w piąteczek może oznaczać tylko jedno. Może oznaczać 229 notowanie Super 13 w Radiu Supernowa. Konrad Tkaczyk, cześć, witajcie. No i już teraz zapnijcie pasy, bo w naszym notowaniu będzie prawdziwa jazda bez trzymanki. No ale najpierw trochę się cofnijmy i zobaczmy, jak to było w zeszłym tygodniu. Kto był na miejscu trzecim?
Zamykam oczy.
Wersow z jej numerem O północy. Sprawdźmy miejsce drugie. A tutaj król Latino, czyli Skolim z jego kawałkiem Ona mi dała. Całe serce nawet. Wy całe serce oddaliście natomiast Sanah, która ostatnio pojawiła się na miejscu pierwszym Super 13 z numerem Pocałunki. Gdzie będzie dzisiaj?
Można żyć bez powietrza.
Ja już wiem, ale nie powiem, bo nie byłoby niespodzianki. Powiem tylko, że co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Najlepszym dowodem na to są 4 nowości w naszym notowaniu, będą też 2 premiery i w ogóle dużo się będzie działo dzisiaj, a to też z waszym udziałem, bo mam jak zawsze super pytanie, super trzynastki. No i w tym chciałbym się dowiedzieć, jaki numer będzie królował u was podczas imprez w ten weekend. 726 826 826, dzwońcie już teraz, a ja mam dla was jak zawsze płyty od polskich gwiazd. 726 826 826, który polski numer będzie królował u was podczas imprez w ten weekend? Dawajcie znać. A przed nami już teraz pierwsza z gwiazd. Zaczynamy od spadku. Margaret i Tańcz Głupia z 10 na 13.
Najlepsze polskie hity. Supernowa.
13.
Przed nami wielki błękit.